Hej, cześć, witajcie, z tej strony Zielony, a dzisiaj, cóż, Mooncraft. Słuchajcie, najpierw zacznijmy od zmian. Tutaj zbudowałem niewielką farmę do sadzenia nasionek pszenicy. Okej, jeszcze tam na dole jest jedna zmiana, ale to może pokażę Wam później, jeśli oczywiście nie zapomnę. Bo w dzisiejszym odcinku, jak pewnie pamiętacie, mamy pójść na powierzchnię, rozświetlić nieco okolice. Okej, jak wygląda sprawa z pochodniami? Będę musiał je zrobić. Okej, czyli cyk i cyk, zróbmy je sobie na maksa. A co tam? Stać mnie, to zbudujemy je. Zbudujemy, bardziej skraftujemy, jak już coś. Okej, chyba jestem gotowy, żeby wyjść na powierzchnię. Ty tutaj siedź i broń Boże nie wstawaj, żeby cię jakiś creeper nie wysadził. Albo nie zjadł zombie. Albo też pan szkielet. Okej, czas na pierwszą walkę. Okej, niech strzeli jeszcze raz. Okej. Dobra, dostał. Dobra, no dawaj, strzelaj. Dobra, leży. Mamy strzały, więc jest całkiem ok. Jeśli chodzi o to, w ogóle nie wiem, czy chcę zamykać drzwi. Może zostawmy je na wypadek kryzysowej sytuacji. Tutaj są pochodnie, bo przed odcinkiem jeszcze troszeczkę tutaj sobie chodziłem. Ale my mamy w planach zająć się tą częścią właśnie tutaj przede mną. Tym lasem. O, dobra, pająk. Okej, dziabnął mnie raz. Drugi. Dobra, leży. Kurczę. Wiecie, zrobiłem tą farmę dlatego, że jak widzicie pewnie po moim zdrowiu i w ogóle tych mięskach, że no z głodem nie jest za dobrze. Więc ta farma właśnie temu ma służyć. A na razie rozejrzyjmy się tutaj, czy nie ma jeszcze jakiegoś moba, aby do pokonania. Przynajmniej ja na razie nie widzę. Ale mogę być ślepy, także spokojnie. Rozświetlmy sobie tutaj okolice pomału, nie śpieszy mi się. Tutaj też by się przydało, naokoło domu. Czy nic na górze nie chodzi? Chyba nie, ale to nie jest zbyt istotne, skoro chodzimy na dole. O, tu mamy te takie katakumby jakby, ale w nich raczej nic nie ma, tylko to jest źródło tego Mossy Stone'a, czy jak to się tam zwie. Tu mamy węgiel. O, tu mamy kolejne te takie swojego rodzaju ruiny. Okej, gdzie jest dom? Tam, dobra, jest rozświetlone w miarę.
Okej. Co my tu mamy? Oprócz tych ruin oczywiście są drugie ruiny. Kto by się spodziewał. Tu mamy fajną kurkę. O! Mamy drugiego psa. A nie mamy kości. A szkoda. Fajnie by było mieć taką swojego rodzaju eskadrę psów. Dobra. Może pójdźmy na tą górę. Chociaż nie wiem, czy mi się to uda, ale zbuduję się tak brzydko z dirta. Tylko w celach, żeby się tam dostać. Podbudujmy się trochę na górę. Okej. O, jest świnia i szkielet. To dobrze. No chodź pan. Halo. Tu jestem. Kurde, lag. Okej, pyk. Strzel. Dobra, leży. Kurczę, już 3 serduszka straciłem. Te świnie zostawmy sobie tutaj, gdyby kiedyś przypadkiem nie znalazł sobie wioski. Okej, wróćmy do rozświetlonych terenów, które były gdzieś tam. Okej. Tam jeszcze widziałem dwa moby. Gdzieś zombiaka, o tam, zombiak i drugi zombiak? Co? Myślałem, że byłem przekonany, że tam jest szkielet. No ale cóż. O właśnie, jest szkielet. To może tam był jeszcze... O, tu jest kolejny. Chodź tu, skubańcu. A, jeszcze oberwał od siebie. O! Kolejny napastnik. O nie. O nie, ja się tak nie bawię. Jest ich za dużo. Szybko muszę włączyć sprinta. Jestem przyzwyczajony, bo sobie ostatnio zbindowałem te przyciski trochę inaczej i na odwrót mam kucanie i właśnie sprint. Ale mam żarcie. Okej. Tego wcześniej nie widziałem. Więc trochę się podleczmy. I zobaczmy, co zrobią przeciwnicy. Okej. I teraz do fulla się nam życie powinno zregenerować. Dobra, ruszamy w bój. Okej. Koniecznie musicie zostawić łapkę w górę za to poświęcenie i bronienie bazy. No, halo, halo. Panie szkielecie, niech pan przyjdzie. Znowu mówię pan. Po prostu szkielet tu przyjdzie. O. Okej, dzięki. Tylko proszę nie wszyscy naraz, spokojnie. Dla wszystkich się coś znajdzie. O, dobra. Dobre posunięcie. Teraz ja zajmę się tym zombiakiem. Powinien już leżeć. Dobra, leży, tylko był mały lag. O, a ten coś przyspieszył. Dobra.
Kurde. Dobra, też leży. Oj, to chyba nie była strzała. Okej, i kto wygrał pojedynek? O, zombie chyba. Wow, nieźle, panie Marianie. Dobra. Miał low HP. Także było z nim łatwo dość. I zobaczmy, co jest może tutaj, bo tu byłem, ale nie zapędzałem się tam dalej. No tak, nie można pochodni na liście stawiać. To jest dość głupie według mnie w Minecrafcie akurat. Tu nie ma nic. Nie ma nic, co by nas zaciekawiło zbytnio. To rozświetlmy jeszcze tutaj okolice. Szkoda, że są takie lagi, jak stawiam pochodnie, ale no cóż, światło. O, okej. Mamy przeciwnika, zauważył mnie. Co? Niby jak mnie walnąłeś? Przepraszam. Ej, ale wiecie co? Nie znalazłem jeszcze ani jednego creepera. No, to żeś wpadł. Dobra, leż. Leż tam. Ino się nie utop, kolego. O, tam mamy pająka. Ile mam pajęczyny? Dwie sztuki. Nie wiem, czy ja się chcę tak daleko zapuszczać. Okej, 50-50. Albo mnie zatruje, albo nie. No cóż, zatruło. Na ile mnie zatruło? Aha, tutaj nie ma tego pokazanego. Chyba że... Chwila, czy coś do mnie idzie? Dobra, nieważne, nie będę patrzył, bo zaraz coś mnie tutaj wysadzi, zaatakuje i inne rzeczy niefajne zrobi. Więc gdzie jest ten pająk? Tutaj. Chodź. Chodź tu. Dobra. Czy była świnia? Była świnia. Przepraszam. Ale muszę cię zabić dla celów, no może dla ciebie niezbyt miłych, ale dla mnie tak, żebym przeżył. Choć trochę więcej, dopóki mi się te... O, tu się świnie zespawnowały. A to ciekawe, bo one powinny się spawnować na większym poziomie światła. Okej, jeszcze jeden zombie. Okej. O nie. O nie. Creeper. Aha. Także ten. Będziemy musieli jeszcze odzyskać nasze itemy. Kurczę. No to fajnie. A mówiłem, że nie ma creeperów. Mówiłem, trudno, wpadłem. Ale chyba nie wybuchłem tak bardzo daleko od domu. Bo właściwie to zombie mnie zabił. Co za niemiły mob. Okej, teraz tylko... Jeszcze ciebie mi tu brakowało. Kurde.
No to fajnie. Gdzie są moje itemy? Come on, ja kompletnie nie pamiętam, gdzie ja tutaj zostałem zabity. Wiem, że trzeba szukać zombiaka, ale nie tego zombiaka, tylko takiego zombiaka zombiaka, a nie zombie villagera. Okej. Mamy jakąś akcję nareszcie. Dobra. Może tutaj. Halo. Gdzie są moje rzeczy? O nie. Dobra. Run zielony, run zielony. Uciekaj do domu. Dobra, straciłem już 3 serca. Właź tu. Okej, moi drodzy. Zrobię cięcie i jak się już zobaczymy, to przekonacie się wy i ja, czy znalazłem moje itemy. Słuchajcie, stała się rzecz niespodziewana, bo znalazłem moje itemy. Naprawdę, nie wierzyłem w siebie, ale się udało. Inna rzecz z tym, że znowu mam tylko 2 serca, ale to już pomińmy. Chciałem wam pokazać, co zrobiłem nowego. Właściwie to jest bardzo mała rzecz, ale no. Zrobiłem taką małą alejkę, gdzie próbowałem zrobić generator kobla, jak widzicie po tym obsydianie, ale stwierdziłem, że po co mi to? <clears throat> I zrobiłem niszczarkę. O co tu chodzi? No po prostu pod kół wyrzucacie item i płonie. Także spoko, bo nie podpalicie się tutaj. No, to jest mój autorski pomysł. Znaczy, sama idea niszczarki może nie jest autorskim pomysłem, umówmy się, ale no. Wejdźmy teraz na górę i poróbmy jeszcze coś. A mianowicie będę musiał coś zeżreć, żeby głód mi się napełnił. Dobra. Czy to urosło? Prawdopodobnie nie. Ja nie chcę ryzykować, od razu mówię. Czy ja mam jeszcze jakieś nasiona może? No tak, coś mi się wydaje, że nie za bardzo. Okej. Mam wszystko podwójne, jeśli chodzi o ten mój set do walczenia. W ogóle nie mam tej tarczy, może mi się zniszczyła wcześniej. Powinienem mieć 2 tarcze, a może wszystkiego nie zebrałem. Nie mam pojęcia. Ale zbierzmy sobie to drewno. Co by tu tak nie rosło.
W ogóle powinienem mieć tam mięso ze świni, którą zabiłem. Chyba że też tego nie zebrałem. Tak też może być. Ale never mind. Zasadźmy sobie nowe drzewo. I może przy niewielkim szczęściu wypadnie nam jabłko, a nie sadzonka. Proszę. Tak byłoby tak bardzo miło, gdybym mógł choć trochę zregenerować głód i życie przy tym. Ale cały czas wypadają mi sadzonki. No to nie jest zbyt, zbyt przydatne jak dla mnie teraz. Come on, cały czas sadzonki, a nie może wypaść jabłko chociaż jeden raz. No chyba nie może. Także Minecraft mnie nie lubi za bardzo. Wróćmy sobie tutaj na górę. Na górę i zobaczmy, czy nie mam przypadkiem jakiegoś żarcia w piecach. No nie, jest pusto, a w tej mojej skrzyni, w której są tylko rzeczy do kopania, nie ma nic do jedzenia. Chyba będę zmuszony zjeść to. Szczerze mówiąc, chyba tak. Chociaż czy ja chcę się zatruwać? No tak, chyba niekoniecznie. Tu jeszcze zrobiłem takie nieskończone źródełko, ale przydałby się mu update, dlatego że jest mało praktyczne, bo zajmuje za dużo miejsca. Więc zróbmy coś takiego. Wykopmy kilofem, który jest właśnie tutaj, ten kobel, czy co to tam było? Tutaj. No okej. Oj, no. Halo, coś stanęło się? Dobra, nieważne. I teraz to damy tu, a to damy tu, co powinno nam dać nieskończone źródło, jeżeli jakoś będę umiał załatać to. Gdzie ja mam cokolwiek do załatania? No nie mam zbyt fajnych rzeczy. Andezyt mi tu nie pasuje kompletnie do podłogi, ale jeszcze tak w sumie jej nie budowaliśmy do końca, tylko zrobiłem takie sobie wzorki. Więc co? Ja Was żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. No i cześć!